Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj taki szybki, krótki filmik na temat e, filtra gąbkowego typu Delfin. E, Na jednym z kanałów akwarystycznych e, usłyszałem, że filtry gąbkowe wszelkiego typu są dość nieskuteczne, właściwie nawet mogą być za duże dla zbiornika, wręcz też mogą być za małe. E, może być ich kilka, co i tak nie zmienia faktu, że użytkownik ma wodę w akwarium straszną. Nie może dojść do równowagi biologicznej i u niego najprawdopodobniej równowaga jest zachwiana przez to, że przepływ na filtrach gąbkowych ma stanowczo za duży. Gdyż gąbki najlepiej pracują, kiedy przepływa przez nie powietrze, jak i woda, jak najwolniej. Ja przez dłuższy czas używam gąbek, zaraz pokażę jakich typów, bez różnicy. Tylko trzeba dokładnie ustalić, jaki flow, że tak powiem, jest potrzebny przy danym zbiorniku. A chodzi o to, żeby nie wzburzało zbytnio powietrza, znaczy powietrza, dna, powietrze, żeby nie wzburzało, bo jeżeli na przykład ja teraz odpalę powietrze, to przy filtrach gąbkowych tego typu, o, taki sobie, to jest Corner Jet jeden. Wiadomym będzie to, że jeżeli on będzie miał gradację gąbki dosyć dużą, to cały syf przy dużym przepływie powietrza, który będzie się unosił z dna przez gąbkę o potężnej gradacji, po prostu przeleci przez tą gąbkę jak sen złoty i pójdzie w górę, będzie zapylenie zbiornika fantastyczne. No i kolega z tego kanału założył filtr tego typu. Oczywiście też ma przepust wielki, z tym, że musi zwrócić uwagę na to, że w E-Jecie gradacja gąbki jest no, z potężnymi otworami. W tego typu filtrze gąbka ledwo co przepuszcza wodę i on doskonale pracuje wolno, przepustowo, jak i szybko przepustowo. Zresztą mówię, używam tych filtrów, tych filtrów, tych filtrów i oczywiście moich ulubionych filtrów, gdzie gradacja gąbki jest no, w miarę do przyjęcia. W każdym bądź razie zasada działania filtrów gąbkowych polega na tym, że im wolniej, tym lepiej. Jeżeli będziemy przepuszczali przez nie bardzo szybko wodę, właściwie powietrze, to niestety gąbka nie zdąży wykonać takiego ruchu, bo w tych filtrach woda zostaje zasysana o tak. I to jest cała filozofia używania e, filtracji powietrznej. Im wolniej, tym lepiej. A jeżeli mówię, przy dużych gradacjach gąbek przepuścimy to z prędkością światła, no to zaraz zobaczymy, czy tutaj wystąpił ten efekt po napowietrzeniu, bo woda była przed chwilą czysta. No, nadal jest czysta, ale w telefonie tego nie będzie widać. Zaczynają unosić się drobiny. I czy to żwiru, osadu, nie wiem czego. W każdym bądź razie one unoszą się w toni wody, no i po prostu <laughs> gąbka ich nie nadarza wyłapywać, bo tam są przepusty, przy, przynajmniej u mnie, ja używam przepustów rzędu litr, dwa litry na minutę przy gąbeczkach. Tak więc mówię, osobiście ja polecam e, każdy rodzaj z tych filtrów. Nie mam zastrzeżeń do każdego z nich, nawet używając olbrzymich corner jetów, trójek, e, nie miałem tego problemu. No jedyną wadą, jak wiadomo, każdego z tych filtrów jest to, że szklanka potrafi przyćwierkać, jak kogoś denerwuje, to bąbelki potrafią robić plup, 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 plup. Te znowu szumią na kratkach, dołu się zapychają. To są X, Y, Z, coś tam, coś tam. Poza tym mam tak fajny otwór, że one nawet wylotowe, że one nawet nie pozwalają pracować na potężnych przepustach wody. Ten jest fajny, dobry, ale potrafi się zapchać na dole. Jak się wyciągnie rurkę, wtedy już nie ma równomiernego rozprowadzania bąbelków, gdyż to jest wklejane <clears throat> i później on pracuje bardzo, bardzo dziwnie. Pracuje dobrze, ale yy, no może nie tyle bulgocze, no może można to tak nazwać. Potrafi zabulgotać i to potężnie, bo to w nocy strasznie słychać. Tym bardziej, że ja mam akwaria tam, gdzie śpię. Jeżeli zostawiłem je oczywiście po to, że jak będę miał akwaria w innym miejscu, no to no wiadomo, to się nie psuje. O, tu akurat się rozpadł. O właśnie, tu są takie śmieszne kratki i to się często, często gęsto w tych Chińczykach zapycha.
A tak poza tym, no nie ma co narzekać. Filtracja jest jaka jest. Używana była od dawien dawna, używamy my. W moim mieście głównie dużo ludzi używa tego. E, używałem tego Jankesi, Anglicy. Tak więc mówię, nawet Jeptim e, ostatnio opowiadała właśnie o używaniu mm, tego typu filtrów. Jeptin Canadian Girl. Tak więc pozdrawiam wszystkich serdecznie. Jak to mówią, do następnego spotkania. Nie wiem, u mnie to będzie bardzo, teraz bardzo rzadko będą filmy dodawane, bo się nic nie dzieje, poczekamy na wiosnę. No, może coś zarzuci glonem, a może nie. Nie wiem. Raczej wątpię w to. Pozdrawiam.